Poszło. Elektrozawór powinien nam wyłączyć. Czyli napuścimy gazu do zbiornika na tyle mało, żeby mieszanina była uboga, żeby było jeszcze dużo powietrza, a mała ilość gazu. Gdzieś to powiedzmy około trzydziestu do czterdziestu sekund będziemy napełniali. Czas nam się włączył. Szymon, może weź podjedź, zobacz, czy tam yy, czuć idzie gaz, bo stąd to tutaj, czy ten elektrozawór puszcza? Czuć? No, czuć. Widać, że y, mieszanina y, już była, przyrost ciśnienia minimalny był, klapy się uniosły, ale y, było to na tyle jeszcze ubogie, że po prostu efekt był taki, jaki był. Y, spróbujemy teraz y, y, napełnić więcej, y, czyli dobrać proporcje takie, żeby po prostu złapać ten punkt stechiometryczny dla tego gazu w mieszaniu z powietrzem. Przedmuchamy trochę powietrzem, żeby dać warunki w miarę zbliżone do tych, które mieliśmy przy pierwszym doświadczeniu.
Nie wiem, no, no koszulek nie mam i nikt się do mnie nie zgłosi.
Gdzieś sobie napełnimy z osiemdziesiąt
To sprzedaży.
sekund.
Nie, mnie nie było w domu w ten dzień.
Tu też już zobaczcie, jest pewna nieszczelność, także z tych klapek troszeczkę się ulatnia, także
No ale mówiłem mojej klatce. Nie. Bo bym może spróbować drugi raz się tak pomieszał ponad produktami. Ona też do mnie nie zadzwonił, wie pani. Kiedy ja byłem w Łodzi. Nikt do mnie nie dzwonił, tylko ktoś kogoś oddał i tyle. No Nie wiem, w ogóle inna sprawa. No dobrze, czekam w takim razie na jakąś informację. Dobrze, dziękuję. Cześć.
To będzie bogato? No tak osiemdziesiąt pięć sekund zrobimy. Już też nie wiem, czy można powiedzieć, że dobraliśmy proporcje w miarę optymalnie i teraz to, co Wam mówiłem w przypadku tego, w tym przypadku, co dodałem tego tlenu, to efekt był jeszcze raz taki. Eee, nie wiem, czy robiliście takie doświadczenia z wprowadzeniem świeczki do środka. Zupełnie inaczej się zachowuje mieszanina. Spalanie przebiega w sposób troszeczkę inny. Jest zassanie płomienia do środka i wyrzut na zewnątrz. Czyli ta sama mieszanina, bodziec inny i, i zachowanie inne. Szymon, podpalisz świeczkę? No. No uważaj. Już. No, otwieraj. Już, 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 już. Dawaj, dawaj, dawaj. Można więcej y, tego gazu do, dopuścić i w tym momencie no, ten efekt będzie troszeczkę y, bardziej widowiskowy, ale nie chciałem tutaj koledze, <laughs> żeby się coś po prostu nie stało, nie, nie poparzył sobie dłoni. No i to są takie, słuchajcie, doświadczenia, które my robimy za pomocą tego, do, tego, tego urządzenia. Tutaj.
Chociaż musimy więcej, bo minutę piętnaście mieliśmy, osiemdziesiąt pięć sekund mieliśmy, nie? Musimy dać więcej. Dojdziemy do setki. Trzeba byłoby jeszcze więcej. Czyli można powiedzieć, że nam wyszło jeszcze lepiej jak za pierwszym razem. Powiem Wam, to też wynika z tej nieszczelności, którą mamy przy tych klapach. Czyli trzeba byłoby dopuszczać jeszcze więcej. To co, próbujemy jeszcze raz, Szymon? Co? Houston, tu ziemia.
No ale robimy bogaty nie?
Dopuścimy więcej, tylko że wiecie co ja proponuję? Uchylmy może okna. Damy więcej. Czy można powiedzieć, że teraz wyszło jeszcze lepiej jak za, za pierwszym razem, nie? Gdy próbowaliśmy złapać ten... Wydaje mi się, że już powolutku, ale jeszcze.
Jeszcze, jeszcze trochę, ale bo już mniej powoli gaz napływa, ale już było tak, że
Ale nie wiem, czy zauważyliście, że już efekt był mniejszy od poprzedniego i pomimo tego, że te klapy się otworzyły, jeszcze było dopalanie, dopływ tego był powietrza i, i ten gaz. Gdybyśmy jeszcze tutaj kolejną próbę zrobili, to prawdopodobnie one by jeszcze już w tym momencie mniej klapły, lekko by się uchyliły, by to się tam po prostu do, dopalało to, co było widać. Także nie wiem, jak chcecie jeszcze? Czy nie, nie ma.
Nie, myślę, że nie.
No.
Pierdolę.
Podobało mi się, ty. <laughs> Fajnie, ty, podoba mi się, ty, kurwa.
Ej, kurde, w straży nie można dorosnąć, nie? No.
Ale trafiłem.
Szefowi, weź mnie pan tam za, zajrzy, kurde.
Jest dobra.
To, to było dobre, o. Fajnie, te zdjęcie podoba mi się.
Szefie, szef otworzy tylko tą klapeczkę.
Ej, Ghostbusters, <laughs> duchy wyszły z tego.
Dobre, podoba mi się. A tu nie, nie nagrywałeś tego kamery?
Nagrywałem.
Wiesz co, to, to mniej trzeba.